Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja 21 grudnia 2023 roku, godzina 14:15 jest opublikowano, 9 czerwca 2022 roku, godzina 15:48 EDT. Oszczędzanie paliwa jest jednym z działań, które większość kierowców stara się osiągnąć na różne sposoby. Nawyki i sposoby jazdy to jedne z głównych wskazówek, jak uzyskać większą oszczędność paliwa, a ponadto istnieją funkcje, takie jak tempomat, które pomagają oszczędzać. Czym jest tempomat? Tempomat to jedna z funkcji nowych systemów wspomagania kierowcy. Jest to system elektryczny, który pozwala ustawić pojazd na określoną prędkość, umożliwiając zdjęcie nogi z pedału przyspieszenia. Czy korzystanie z tempomatu pomaga oszczędzać paliwo? Po włączeniu tempomatu pojazd zużywa znacznie mniej paliwa, ponieważ porusza się ze stała prędkością zamiast przyspieszaktyn na każdym odcinku otwartej drogi. Zazwyczaj kierowca zwiększa lub zmniejsza prędkość za pomocą przycisków na kierownicy lub dźwigni podobnej do dźwigni kierunkowskazów. Jednak nowsze, bardziej nowoczesne wersje tempomatu, takie jak tempomat adaptacyjny, mogą teraz określić prędkość potrzebna do przyspieszenia lub hamowania w zależności od przepływu drogi. Jak działa tempomat? Tempomat, znany również jako kontrola prędkości, automatyczny tempomat lub tempomat, steruje przepustnica w celu utrzymania stałej prędkości za pomocą kabla podłączonego do elektromagnesu, a nie poprzez naciśnięcie pedału. Przepustnica kontroluje moc i prędkość silnika, ograniczając ilość zasysanego powietrza, ponieważ jest to silnik spalinowy, wyjaśnia Science ABC. Ponadto, w przypadku samochodów luksusowych, producenci rozbudowują ten system o funkcję ogranicznika prędkości. W szczególności, gdy funkcja tempomatu jest aktywna, jeśli pojazd zjeżdża ze wzniesienia, pojazd aktywnie zmniejszy prędkość. Ponadto kierowcy mogą również ustawić ograniczenie prędkości, aby pojazd nie przekraczał dozwolonego poziomu podczas jazdy w gęsto zaludnionych obszarach. Inne nowoczesne samochody SA również wyposażone w tempomat adaptacyjny. Gdy podczas jazdy pojazd napotka przed sobą wolniejszy pojazd, system automatycznie zwolni i ponownie przyspieszy, gdy pojazd przed nim będzie poruszał się z większą prędkością. Możesz być zainteresowany.